Bachata, kizomba, salsa, samba, rumba, cha-cha, dancehall, hip-hop to tylko zaledwie część dostępnych styli tanecznych, które możesz nauczyć się w szkołach tańca. Jak dobrać styl dla siebie oraz jaka szkoła tańca będzie dla Ciebie najlepsza, aby po kilku miesiącach nauki nie żałować. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, na jakie aspekty warto zwrócić uwagę, dokonując tego wyboru. Jeżeli jesteś na tym kanale pierwszy raz, to nazywam się Damian Myśliwy, jestem założycielem szkoły tańca Dance Control. Sam tańczę od 16 lat i w Dance Control nauczyliśmy tańczyć już ponad 4,5 tysiąca mężczyzn, w tym osoby, które może znać, pokazując im, że taniec może być prosty, efektowny i każdy może się tego nauczyć. Niezależnie, czy brakuje Ci ruchów, nie umiesz prowadzić, czy nie czujesz rytmu, a może po prostu brakuje Ci koordynacji. Na tym kanale wskażę Ci, jak możesz to naprawić. Zaczynajmy! Myśląc logicznie, zaczynamy od wyboru stylu tanecznego, a następnie znajdujemy odpowiednią szkołę, w której będziemy mogli się tego nauczyć. I sposobów na wybór stylu jest mnóstwo i w tym materiale opowiem Ci o trzech najbardziej popularnych. Pierwszym z nich, i na potrzebę tego nagrania nazwałem go sposobem romantycznym. I to taki, o którym możesz się dowiedzieć, szukając informacji w internecie. Dowiesz się z niego, że podstawowym kryterium wyboru powinien być nasz typ temperamentu. Osoby energiczne, ekstrawertyczne lepiej będą czuć się w tańcach nowoczesnych oraz latynoamerykańskich niż na przykład standardowych. Z drugiej strony dla osoby nieśmiałej, zamkniętej osoby zapisanie się na zajęcia na przykład salsy czy kizomby może być wyzwalającym doświadczeniem, które pomoże mu się otworzyć i bardziej uwierzyć w siebie. Serio, naprawdę, takie rzeczy można znaleźć na popularnych stronach. Jak pewnie się domyślasz po mojej reakcji, widzisz, że nie do końca jest to najlepsze rozwiązanie. Drugi sposób, można powiedzieć tradycyjny. Mówi, żeby najpierw wybrać muzykę i do niej znaleźć styl tańca. I powinieneś się teraz zastanowić, jakiej muzyki będziesz słuchać w wolnym czasie, a następnie wybrać styl, który będzie odpowiedni do muzyki, którą lubisz. I rozumiem, że może być to lepsze rozwiązanie, bo na pierwszy rzut oka wiadomo, jak nie lubimy jakiegoś gatunku muzycznego, no to nie będziemy chcieli do niego tańczyć. Przecież taniec ma nam sprawiać satysfakcję. Ale płynnie przejdźmy do trzeciego sposobu, czyli tego, który jest mi najbliższy, bo sam go wymyśliłem. I Simon Sinek napisał taką książkę. Zacznij od dlaczego. I właśnie od tego pytania powinniśmy sobie zacząć. Po pierwsze, dlaczego chcę się nauczyć tańczyć? Po co jest mi ta umiejętność? I po trzecie, gdzie chcę ją wykorzystać? W ten sposób poznamy naszą prawdziwą motywację oraz potrzeby, a dzięki temu rozwiązanie pojawi się samo. I teraz, jakie możliwości nam się pojawiają? Najczęściej spotykam się z dwoma sytuacjami. Pierwszą. Idąc na imprezę, modlisz się, aby twoja żona czy partnerka nie wyciągnęła cię na parkiet, bo czujesz się jak drewno i jesteś tym gościem, który siedzi jak kłoda na imprezie, przy stole i trzeba wręcz cię na siłę wyciągać na parkiet do tańca, a jak już zatańczysz, to tylko po to, aby to odbębnić, no bo wypada. Oraz druga, gdy możesz znać kilka podstawowych ruchów, Ale po chwili powtarzania w koło tego samego zaczyna być nudno, monotonnie i wcale nie sprawia ci to przyjemności ani satysfakcji i dlatego chcesz się na przykład nauczyć tańczyć. Obie te sytuacje łączy głównie to, że chciałbyś być tym gościem, który z przyjemnością wejdzie na pusty parkiet i wyznaczy benchmark. Chcesz nauczyć się systemu, który polega na tym, że jak wchodzisz na parkiet, robisz parę manewrów, to generalnie ludzie zbierają szczęki z podłogi. Chcesz nauczyć się łapać rytm, tańczyć do każdej muzyki, no bo kiedy przyjdzie ci w życiu zatańczyć, niezależnie czy to będzie disco polo, muzyka imprezowa czy rap, będziesz wiedział, co robić i jak nie zrobić po prostu z siebie idioty. Chciałbyś jak najszybciej rozwiązać problem, bo nie masz czasu na cotygodniowe zajęcia. I w tym przypadku mniej powinieneś skupiać się na konkretnym stylu, a bardziej na jego użyteczności, bo przecież nie zatańczysz tango na imprezie czy w klubie. Jeśli tego potrzebujesz, to na Twoim miejscu znalazłbym szkołę, która pomogłaby Ci się nauczyć prowadzić dziewczynę w taki sposób, aby partnerka nie musiała znać tych ruchów. No bo na weselu czy na imprezie jest mała szansa, że dziewczyna będzie znała kroki z aktualnego stylu czy do muzyki, do której tańczyłeś. A poza tym to jest uwalniające uczucie, gdy pozbywasz się tego ciężaru, z całego liczenia, kroków i myślenia, co dalej robić. Ty masz wiedzieć, co robić i czuć się w tym dobrze w tańcu z kobietą. Będziesz mógł wyjść na parkiet z dobrym nastawieniem, potańczyć z dziewczyną i zobaczyć tę satysfakcję w jej oczach, że to ona nie musi wreszcie prowadzić i trafiła na kogoś, kto ogarnia ten taniec. Wiesz, że może przy tobie maksymalnie błyszczeć. Obkręcasz, podnosisz do góry. Wiesz, że to jest dla niej mega przyjemne. Jeżeli identyfikujesz się z tym, to uważam, że dwudniowe szkolenia Dance Control będą bezkonkurencyjne i będzie dla Ciebie najlepszym wyborem. Widzisz, możesz chcieć nauczyć się również z zupełnie innych powodów. Na przykład obejrzałeś jakiś film taneczny, gdzie aktorzy tańczyli hip-hop i chciałbyś też tak potrafić. I to rozwiązanie jest proste i nasuwa się samo. Szukasz szkoły tańca, która oferuje ten styl i idziesz do niej. A może lubisz konkurować z innymi i chciałbyś brać udział w zawodach. Wtedy warto wybrać szkołę tańca, która oferuje na przykład wewnętrzne, międzymiastowe albo po prostu wewnętrzne zawody tańca, gdzie przed jury będziecie tańczyli na przykład według stworzonej instruktora choreografii. Jest to zaledwie tylko kilka motywacji, ale każdy z nas jest trochę inny, natomiast według tego klucza powinieneś dojść do tego, jakie rozwiązanie jest dla Ciebie odpowiednie. Tak więc, jeżeli jeszcze nie możesz się zdecydować, to umów się na bezpłatną konsultację, podczas której ustalimy, jakie rozwiązanie będzie najlepsze. I z tym Cię już dziś zostawiam. Koniecznie zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, co jest Twoją motywacją do nauki tańca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!